Witam wszystkich i zapraszam na Evolve. Jak widać, walczę z Behemotem. Gram Malchowem. Dobra, wskoczymy tu na górę. Ua, mnie grzmotnął. Wow. Mhm. Ach, oczywiście. Coś czuję, że to... No wskakuj, kurna, ale... Raz załatwi Megi też, czuję. Mhm. Co, zwiał? Zwiał. O, nie zwiał. Dobra, wjechał w miny. Teraz troszkę moim ulubionym wskoczymy. Och, tak wskoczymy, kurna, z tymi gównami. W łeb celujemy. Dobra, szybka bitwa będzie, widzę. Behemot jest fajny, bo on ma... Bo on ma... O, zabił medyka. No, ale to już chyba nie ma znaczenia. Dobra, załatwiony. Behemot, Behemot jest fajny, bo nie ma skoku, tylko się turla i może tym e, uderzać. W sensie zadaje to rany. Także dzięki za oglądanie i do usłyszenia.